Cześć, witam was serdecznie w 42. odcinku My Minecraft. Troszeczkę upłynęło zapewne, zanim wrzuciłem 41. Musieliście na niego czekać aż 2 tygodnie, za co was przepraszam, ale chodzi o to, że rozpocząłem kurs na prawko i właśnie przez te 2 tygodnie on się odbywał, teoria oczywiście, i miałem go 3 razy w tygodniu, tak więc po 2 godziny, tak więc do tego doszła jeszcze szkoła i troszeczkę już, no nie miałem zbytnio czasu, aby się tym wszystkim zająć, ale myślę, że to spokojnie nadrobimy. Tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, szukam jednej rzeczy, tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, od stycznia znowu zaczynam wrzucać inne gry. I tak będzie. Już mam plan, jakie gry wrzucać. Na razie ja idę. Już mam plan, jakie gry wrzucać. Tak więc... Nie tak. Nie tak, nie tak. Znaczy plan, no to na pewno będzie Anno i na pewno będzie Lego Rock Rider, a potem zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. To. Dobra, stakują się. 3, 4. Dobra. To zróbmy już 9. Ok. No i tak od stycznia właśnie planuję powoli zacząć już wszystko nagrywać, aby mieć odcinki do przodu, żeby wam wypuszczać regularnie. To jeszcze kabelki. O, coś mi na telefonie. Coś na fejsie się stało. Już.
Dobra, już jestem. Dobra, to tak, weźmy sobie jeszcze siekiereczkę. Jak widzicie, tutaj pozmieniałem te wszystkie skrzynki na ironowe. Ironu mam dużo. Miałem dużo, bo dwa staki mi prawie poszły, bo to 8 sztuk na jedną skrzyneczkę potrzeba. Tak więc troszeczkę tego idzie jednak. I jedno drewno, zaraz wam pokażę, jak to się robi. Tylko sobie już postawię piecyk. Dobra. I tu musimy zrobić jeszcze kompresor. Dobra, weźmy sobie zaraz. To, stone. To i machine block. A mamy. Dobra, wszystko mamy. Tak więc chyba niedługo zajmę się... No i widzicie, znowu było. Nie wiem, co to jest. Niedługo planuję się zająć takim sortownią i w ogóle całym magazynem automatycznym i automatycznym craftingiem. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak? Odwrotnie. Tak. Mamy kompresor. Go sobie postawmy tutaj. Na razie jeszcze, bo będę robił panele słoneczne, ale na razie tego nie chcę robić, ponieważ tutaj chcę zrobić ulepszenie do tych wszystkich maszyn, żeby to się szybciej przerabiało. O, iron. Spoko. Dobra. I tak później wyciszam te dźwięki, więc... Dobra. Nieważne, to zróbmy właśnie może to ulepszenie do tych maszyn. Jak możecie usłyszeć po moim głosie, jestem przeziębiony, siedzę w domu, dlatego też mam czas nagrywać. Idziemy po wodę, bo musimy zrobić upgrade. Overclocking upgrade, czyli ten taki przyspieszanie po prostu. Dużo tego, a nie, tego trochę potrzeba. Aj, teraz muszę sobie ściszyć.
Nie wiem, to zaraz zobaczymy, ile tego mam. 18, to będę miał 6. Dobra, dojdźmy do 2 jeszcze. Ok. 30. Spoko. Też muszę się wziąć za ule ogólnie, za te pszczoły, ale ja pszczół nie ogarniam prawie w ogóle. Czy mniej więcej wiem, co tam się robi, ale gdzie to się robi, ale to jest naprawdę... To w kompresor wkładamy. Ale nie ma sensu tak wkładać, bo i tak to się później nie stakuje. Trzeba tak czy siak wyciągać ręcznie. Nie to! Fuck! Nie do kompresora, baranie, nie do ekstraktora, tak? No tak, bo do kompresora to na śnieżki przerobi. Nie. Ale powiem wam, jakaś choroba mnie wzięła. No zawsze się mylę, czy to do ekstraktora, czy do kompresora, bo mi się zawsze daje do kompresora. Tak, tutaj. Widzicie? Wychodzi coolant cell. Dobra. W międzyczasie to by się przydało, że to jakoś wychodziło z tego automatycznie. To można zrobić. Nie wiem, jak to można zrobić. Jak to można rozwiązać. Zaraz. Tu mam klucz. Mam tutaj klucz. Ja już myślałem, że się zniszczyło. Wróćmy to tu. Tutaj się nic w sumie nie musi przepalać. Dobra. Tymi najlepiej jest zdobywać energię. I teraz robimy tak. Teraz sobie... O właśnie. Jak to się nazywało? Rury. I to jest... Zaraz znajdę. O! To jest chyba valve pipe.
What the fuck? Okej. Dobra, to musimy iść po... Musimy się przespać. Iść po kaktusy. Aha, właśnie jeszcze taka jedna sprawę miałem poruszyć, bo zaraz wam pokażę. Powiedzmy, weźmy sobie, zróbmy quarry. Prawda? Przykład. Q, A, quarry. Chyba już o tym mówiłem. I patrzcie, to jest przez to, że mam wgrany Mo Creature. Tam tekstury się nakładają i nic z tym na razie nie można zrobić, z tego co ja wiem, z tego co mi Endek mówił. I tak się zastanawiam, czy go przypadkiem nie usunąć. Trochę mi szkoda. Zamiast zębatek jest właśnie tak jakby fish. To taki, jak to się nazywa? <laughs> No wiecie, o co chodzi, tak? Gdzie ja teraz mogę mieć kaktusy? Nie da się jakoś inaczej zrobić kaktusów? Da się. Widzicie. To, to, to i to. Dobra. Okej. To robimy. A najpierw buteleczki. Szkło, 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 szkło. 3. Teraz wyciągniemy. Niech się przepala dalej. Lecimy po buteleczki. Napełnimy je. Weź, odejdź. Dobra. Teraz tak, oj. Redstone. Nam potrzebny, mamy przy sobie redstone i emerald, czy to albo to. Niezbyt to. O, to. Dobra, i teraz to trzeba przepalić. Żeby były te nitki. Tak? Czy nie? Co ja robiłem? Ludzie, co ja robiłem? A! Wolf pipe.
Dobra. No okej, zróbmy wszystko. I do rurek musimy teraz zrobić. Zaraz to się już upiekło. Upiekło się. He. Spoko. To wystarczy chyba mi, jak wezmę. Zrobię ta, no tak, bo to 8 wyjdzie z tego. What the fuck? Okej. Wspomniałem, że to musi być zgodnie z tym. Dwa na razie zrobię tylko i od razu nie mogę jeszcze niestety. Dobra. Valve pipe i dźwigienka. Okej. Powiem wam szczerze, że pierwszy raz robię tą rurę. Wiem, jak ona działa, ale pierwszy raz ją robię. Zaraz wam pokażę, jak ona działa. To jest coś takiego jak połączenie rury wooden pipe po prostu i z silnikiem, żeby coś wyciągać. To jest dokładnie to samo. Tylko że tutaj nie potrzebujemy silnika ani nic. Z tego co wiem, to jeszcze będzie jakiś klucz potrzebny chyba. Z Buildcrafta to był chyba klucz. Nie mam Buildcrafta. To nie tu, to tu był. O. Dobra, zaraz zobaczymy. I patrzcie. Zrobimy sobie. To się z tym nie łączy? Jakie gówno! Bo to się połączy. No. No dobra, no to zróbmy tak. Myślałem, że coś się połączy. UNK to się łączyło. Ej, to jest nie fair. No ja tu się męczę. Dobra, to robimy silnik. Engine. Engine. I zróbmy sobie podstawowy. Redstone. O i widzicie? Musimy mieć to, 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 to.
Coś zwaliłem na pewno. Na pewno to jest moja wina. Dobra, to teraz tak. Zróbmy sobie najpierw piston. Piston gotowy. Zróbmy sobie teraz... Gdzie moje patyczki? Teraz zróbmy sobie to. Dwa to, szkło mam, drewno mam. Dobra. To, to, to. To, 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 to. Mamy silnik, proszę bardzo. Jak nam nie będzie działał, to... To będzie silnik, już wiem, że nam będzie działał, ale... Jakby to teraz zrobić? Jak postawię tutaj, to to będzie działał, czy nie? Nie. Tutaj będzie. Okej. Okay. Bo to jeszcze skrzyneczka mi potrzebna. A to zaraz. A nie, bo skrzyneczka jest mniejsza. Dobra. Mamy jakąś skrzynkę i weźmy jeszcze drewno. Mam. No. I już jest spoko. Dobra, wiecie, to zróbmy sobie już teraz to przyspieszenie. Upgrade. Tak, ok. Wy też już wiecie, ja też już wiem. Dobra, to i tak idziemy zrobić sobie najpierw to. A mam to zrobione. Panie, to luzik. Jak już wszystko jest gotowe, to już jest ok. To nie jest wcale takie trudne do zrobienia. I patrzcie. To będzie najlepszy przykład. Teraz leci tak. Gdzie? Leci o wiele szybciej. Jak to tutaj... O. Leci troszeczkę szybciej. Tylko też no ma taką wadę, że więcej pobiera energii wtedy. Dlatego też z tego co ja wiem, chyba warto też zrobić to. Nie to, nie to. To chyba. Żeby... Co to jest?
Albo może to? Nie wiem, dobra, na razie się tym nie będę zajmował, bo nie wiem dokładnie, więc wam też nie chcę mówić. A ja zawsze tylko tego używałem. Tu zawsze jest dużo energii. Tak więc to się zaraz poprzepala. I po co mi to było? Ponieważ chcę już powoli zacząć robić panele słoneczne, aby zrobić właśnie lepszą elektrownię. Tylko potrzebuję przepalić węgiel w maceratorze. A zobaczcie, jak to powoli idzie w maceratorze. Tak więc sobie powkładam tutaj, zrobię jeszcze jeden. Albo dwa. Albo dwa, co? Tak. Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Teraz zróbmy jeszcze to. I już będzie nam się szybciej wszystko robiło. Oczywiście to można stakować i może być chyba 4 staki po 64 razy. Tak więc on naprawdę później tak przyspiesza, że chociaż później już tam nie będziemy musieli tego przyspieszać, bo zrobimy sobie ten macerator, rotary macerator. Ale węgiel też do niego jest potrzebny, tak więc węgiel też musimy mieć. I jeszcze no. Okej. I teraz jeszcze chciałem zrobić jedną rzecz. Tak sobie pomyślałem, co ja zrobię z taką ilością wełny. A już wiem, co zrobię z taką ilością wełny. A mianowicie zrobimy sobie Energy Condenser. O! Energy Condenser sobie zrobimy. I kolektor. Boże. Panie, tak dużo. Weźmy już całe to. Nic więcej nie potrzeba. Tutaj to żelazo mam. Dobra. No na razie sobie zróbmy... Skrzyneczkę coś tu mam. Te proszki potrzebne. Proszki.
Pamiętam, jak to się robiło. O tak, to spoko. Mogę sobie to wrzucić? Ok. To luzik. Panie i panowie. Tak. Skrzyneczka i proszeczki. Dobra. Mamy to. I teraz mi jeszcze obsydian potrzebny. Obsydian mam. Wiem, że mam. I od razu sobie glowstone weźmiemy. Już wystarczy. Tak, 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 tak. Obsydian po bokach, na rogach. Mamy Energy Condenser i teraz robimy Energy Collector. Dobra. Nie tak. Nie tak. Wróć, wróć. Jeszcze blok diamentu i piecyk. Okej. I dobra. Mamy wszystko. I postawmy to sobie może tutaj. O, zbiera. To bardzo dobrze. I teraz zrobimy taki myk, że ja tu podłączę sobie silnik. Może akurat nie tu. A wam pokażę. To sobie ogólnie będzie diamenty przerabiać. Pewno aż tak dużo tego nie daje, ale... O. Widzicie? Tak sobie to zrobimy. I po prostu ja tak będę to robił, robił, robił. Bo co tak sobie pomyślałem, bo diamenty się przydadzą prawie do każdej maszyny, one są potrzebne teraz tej lepszej już. A wełny aż tak dużo EMC nie ma. Więc wełny pójdzie sporo jakby co. A też sporo mi się robi tutaj tej wełny, zobaczcie.
Już miałem pusty przed godziną. Już mam tyle staków. Tak więc to sobie powoli lata. Leci sam do tych zbiorników i to już. Okej, to jak tam? Leszek? Spoko. To chyba w następnym odcinku zrobimy już te panele słoneczne, te lepsze już, żeby było spoko. Ja muszę sobie powtórzyć, jak to się wszystko robiło, bo tam trudno było zrobić te panele. Dobra, to ja się z wami żegnam, ja idę leżeć, idę spać, bo normalnie zdycham. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć, patrzałem i na razie. A jak macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzach. Cześć!